Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z projektem denko i rzutem na taśmę jeszcze udało się zmieścić ten film w listopadzie, z czego bardzo się cieszę, bo jest to 10. bodajże odcinek w 2022 roku, więc poszło mi całkiem nieźle. Zobaczymy, czy w grudniu coś takiego się pojawi, chociaż myślę, że może w tej przerwie między świętami a Nowym Rokiem bym nagrała 11, w nazwie 12 odcinek i moglibyśmy zamknąć projekt denko na 2022 rok. Mam swój kubełek. Ostatnio robiłam porządki w łazience i sporo kosmetyków do niego wylądowało, ponieważ albo miałam kosmetyki, które niestety już się przeterminowały, albo po prostu puste opakowania. I w ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale dzisiaj nie ma takiej fajnej <laughs> jakości w tym filmie stacjonarnym, bo zazwyczaj ustawiam lustrzankę, ustawiam światła, nie mam na to czasu. Nie będę Wam mydlić oczu, nie mam czasu, mam mnóstwo rzeczy do odhaczenia dzisiaj. Dzisiaj też mam dzień wolny, a jest ogrom pracy, więc pomyślałam, że ustawię statyw, ustawię aparat, nagram to denko, pozbędę się kosmetyków, a wiem, że niektórzy z Was czekają na denko, lubią denko, więc dlaczego jeszcze w listopadzie przed vlogmasem miałoby się nie pojawić? I koniecznie napiszcie mi, czy Wam przeszkadza ta jakość, czy w ogóle widzicie różnicę, czy wolicie jakość z lustrzanki. Będę bardzo wdzięczna. A teraz już zapraszam Was na film, bo zobaczcie, kilka kosmetyków mi się tutaj uzbierało. Miłego oglądania. Zaczynamy, moi drodzy, i pierwszy kosmetyk, jaki tutaj wyciągam, to jest jeden z moich ulubieńców i na pewno kupię ten krem ponownie. Jest to Sensum Mare Algorich Advanced Anti-Age Cream. Ja go używam na noc i uwielbiam. Uwielbiam. On przepięknie nawilża skórę, delikatnie ją napina, sprawia, że ona jest taka pełniejsza i teraz używam innego kremu i niestety nie wiem, czy to przez to, że chociaż kaloryfery już tak naprawdę są ciepłe od października, może od połowy września, już zaczęliśmy grzać, a jak zmieniłam ten krem, to skóra zaczęła mi się nagle przesuszać bardziej. Tutaj zwłaszcza w okolicy ust, w okolicy nosa, więc Algorich na pewno kupię ponownie. Ja Wam ze swojej strony bardzo polecam i na Sensum Mare czasami są promocje. Teraz na Black Friday również jest taka promocja i ja Wam pewnie dam znać na Instagramie, że coś takiego ma miejsce, bo ja się zaopatrzę i w ten krem, i w tonik, który pokochałam. Kolejny kosmetyk, tak będziemy troszeczkę iść nie po kolei, to jest Bielenda.
Slim Cellu Corrector Detox, modelowanie sylwetki, antycelulit. Bardzo dużo tutaj jest różnych napisów. Skoncentrowane serum, booster, węgiel i matcha tea. Skuteczność potwierdzona badaniami i naprawdę powiem Wam, że ja lubię ten balsam. Rzeczywiście widać, że ta skóra jest napięta, że jest taka wygładzona, ładnie wygląda, zwłaszcza na udach, na brzuchu. Czy redukuje celulit? No nie, kosmetyk Wam nie zredukuje tego celulitu, ale może delikatnie go wygładzić. Ja to zauważyłam u siebie, dlatego też jeśli będziecie mieli gdzieś ten kosmetyk, gdzieś go zobaczycie, to ja ze swojej strony go bardzo polecam, zachęcam i na pewno jak tylko go gdzieś spotkam, albo nawet jeśli będę robić zakupy przez internet, to wrzucę sobie go do koszyka. Fajny jest, bardzo, bardzo fajny i też on nie chłodzi tej skóry, nie ma tego uczucia zimna, jak przy tych kosmetykach od Eveline, bo tam jest albo takie rozgrzanie, albo to zimno i ja nie lubię ani jednego, ani drugiego, tutaj tego nie ma, takiego nieprzyjemnego uczucia jak dla mnie, więc naprawdę, naprawdę polecam i cenowo również wychodzi to całkiem fajnie, na przykład lepiej niż kiedy kupujecie te kosmetyki z Tołpy, które czasami kosztują 50-60 zł, a pewnie przy inflacji jeszcze bardziej podrożały, a to mnie kosztowało jakieś 20-25 zł, coś takiego. I było rzeczywiście wydajne. Tutaj jest 250 ml kosmetyku, ja go tylko używałam w tych newralgicznych miejscach i byłam zachwycona. Następna rzecz, jaką zużyłam, to jest oczywiście antyperspirant. Nic nowego, Nivea Black and White Invisible, wersja oryginalna, ja bardzo lubię i w ogóle mam już na liście zakupów, aby kupić kolejny antyperspirant, bo kończy mi się następny, ja zużywam, kupuję kolejny i jestem zadowolona. Również zużyłam olejek pod prysznic Isana i to był właśnie kosmetyk, takie puste opakowanie, które leżało mi w tej łazience. Ja nagrałam w ogóle sprzątanie łazienki, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to tutaj wyjedzie Wam karta. Zapraszam serdecznie, jeśli potrzebujecie takiej motywacji do sprzątania. A jeśli chodzi o ten olejek, to teraz zmieniła się szata graficzna i działa tak samo, więc ze swojej strony rzeczywiście polecam, ale myślę, że już chyba wszyscy znają ten olejek do mycia gąbek, bo do tego go używam, chociaż przez ostatnie miesiące cały czas nakładam krem BB palcami. Troszeczkę się rozleniwiłam, bo nie chce mi się myć rano gąbki, to zajmuje jednak tę minutkę, dwie minutki i palcami jakoś to wszystko idzie szybciej i ten podkład, ten krem BB wygląda lepiej według mnie nałożony palcami niż gąbką, a na przykład podkłady wolę nakładać gąbką, bo też wtłacza się te podkłady lepiej w skórę, ładnie się rozcierają, ładnie się wtapiają, ale ten krem BB akurat jest wyjątkowy, bo to jest Missha i rzeczywiście ja dzisiaj mam go również na sobie, mimo że już mamy prawie że zimę, to cały czas go nakładam, nie mogę jakoś go odstawić, szukam jakiegoś nowego podkładu, coś, co by mnie oczarowało, bo mam same takie kosmetyki już Na przykład ten Dior Skin Glow jest spoko, ale nie na długie godziny, a potrzebuję czegoś trwałego, więc jeśli macie do polecenia jakiś fajny podkład, który nie przesusza skóry, który delikatnie nawilża i wygląda ładnie przez cały dzień, nie wyświeca się za mocno, ale nie jest bardzo matujący, to dajcie mi znać w komentarzu, co powinnam przetestować, bo na pewno za jakiś czas, może nawet w grudniu, coś nowego kupimy i wspólnie byśmy sobie przetestowali. Zastanawiam się nad tym podkładem z Clarins Blemish, chyba tak się nazywa, tutaj gdzieś wstawię Wam zdjęcie. Jeśli go miałyście, to dajcie znać, co myślicie, a jeśli macie do polecenia jakieś wyjątkowe kosmetyki, to też mi napiszcie. A tymczasem mam tutaj szampon do włosów Simone Trichology Prevention Hair Loss Shampoo. Zużyłam pierwsze opakowanie, tutaj jest go chyba 500 ml, o ile mnie pamięć nie myli, gdzie to jest napisane? Tak, 500 ml. I ja używam tego szamponu mniej więcej, używałam go od marca, od kwietnia na zmianę z Royal Jelly. Royal Jelly nie polecam, bo to jest ten szamponów, który jest perłowy i który obciąża włosy. Ten jest bardziej przezroczysty, ale też nie do końca, delikatnie jakby miętowy. Zostawiam go, oczywiście ja myję swoje włosy dwa razy i ja to robiłam jeszcze przed tym całym boomem. Nie wiedziałam, że są osoby, które myją włosy tylko i wyłącznie raz. Ja jakoś tak automatycznie zawsze myłam włosy dwa razy, bo wydawało mi się, że po tym pierwszym razie one nie są aż tak bardzo domyte, tylko co zmieniłam, to to, że zostawiam tę pianę na włosach przy drugim myciu tak na około 5 minut, aby to wszystko mogło ładnie się doczyścić, aby ten szampon mógł również przez chwilę zadziałać, bo to jest szampon przeciw wypadaniu włosów. Moje włosy wypadają okropnie, przez ostatnie pół roku to jest jakiś dramat, jest mega źle, ale staram się z tym walczyć i zużyłam już pierwszy kosmetyk, który troszeczkę mi pomógł. Cały czas wcieram różne wcierki, ale nie do końca jeszcze jestem zadowolona z efektów. Więc na razie ani go nie polecę, ani nie odradzę, bo widziałam na profilu ekspert kosmetyczny ogromną zmianę, ogromną poprawę u dziewczyn i wiem, że u niektórych ten szampon się sprawdza, więc ja mam kolejne opakowanie, mam jeszcze szampon, który ma redukować wydzielanie sebum na skórze głowy i mam nadzieję, że za jakiś czas przyjdę do Was taką głębszą recenzją. Na razie nie chcę się za bardzo wypowiadać, bo nie wiem jeszcze, co do końca sądzę o tym kosmetyku. Kolejna rzecz, jaką zużyłam, ale to było już jakiś czas temu i ten peeling, on stał gdzieś tam z tyłu w mojej szafce w łazience i postanowiłam się go pozbyć, bo ma już swoje lata. Zostało mi go dosłownie tyle. Jest to peeling od Anwen Wake It Up, kawowy szampon enzymatyczny.
Ja troszeczkę zaschło mi w gardle. I tak, mamy tutaj 200 ml kosmetyku. Ten kosmetyk jest w pompce. Ja go kupiłam jeszcze wtedy, kiedy na rynku nie było aż takiego wyboru, jeśli chodzi o peelingi do skóry głowy. I on sprawdzał się fajnie. Potem przerzuciłam się jeszcze na Mint It Up, ten peeling z drobinkami i również byłam z niego zadowolona, ale potem jak odkryłam peeling z Radical, to wszystkie inne peelingi poszły w odstawkę. Jeszcze miałam w międzyczasie peeling o ten, który również jest użyty, Bandi, i mam jeszcze kolejne opakowanie u siebie w łazience, nowe, nieotwierane w zapasie, więc nie wiem, kiedy je zużyję, bo tak naprawdę teraz sięgam tylko po Radical, który działa cuda na skórze głowy i ja gorąco Wam polecam oraz stosuję również ten peeling szymonowy, taki niebieski w wielkim opakowaniu i też mam jeszcze jeden w zapasie, więc najpierw zużyję tamte, bo widzę, że one działają, że one sprawiają, że ta skóra i te włosy są świeższe, są bardziej odbite od nasady, są ładniejsze, ale nie mówię, że te peelingi są złe. One są poprawne, jednak tamte są o wiele, wiele lepsze. Dobra, czy to wszystko, jeśli chodzi o produkty do włosów? Chyba tak. Następna rzecz, którą po części zużyłam. Wydaje mi się, że tutaj zostało tak może 1/5 opakowania, ale nie widziałam po zastosowaniu tej maseczki większej różnicy, więc ją po prostu odstawiłam. To jest Bielenda Supreme Lab, liftingująca maseczka do twarzy z kwasem hialuronowym. Powiem Wam, że ta maseczka była rekomendowana przez kilka osób na YouTubie i ja pod wpływem tych recenzji ją kupiłam i niestety się zawiodłam. Czuję, że tutaj jej jeszcze troszeczkę zostało. Nie widziałam żadnej różnicy, ani ta skóra nie była jakoś wygładzona, ani nie była wypełniona. Tutaj jest kwas hialuronowy, to teoretycznie powinna być bardziej nawilżona, jednak tego nie zauważyłam, więc z mojej strony tutaj polecenia żadnego nie będzie, to się u mnie nie sprawdziło, ale gorąco Wam polecam kosmetyk z BasicLab. To jest moje kolejne opakowanie i następne czeka na mnie. Czy idzie do mnie z Polski? Nie pamiętam, czy wrzuciłam ją do tej paczki, czy nie. Bo wiecie, teraz z paczkami z Polski trzeba uważać i trzeba je sobie rozdzielać. To nie jest tak jak kiedyś, że wysyłało się ogromną pakę, 20 kilo i wszystkie kosmetyki, wszystkie rzeczy można było do niej wrzucić. Też trzeba uważać na to, aby Wam jej przez przypadek nie ocleli, żeby Wam nie przyszło zapłacić opłaty celnej. I tak, to jest serum z 15% trehalozą, 10% peptydem SNAP 8 i małocząsteczkowym kwasem hialuronowym. Cudowne opakowanie, to opakowanie, tutaj w ogóle mamy chyba więcej produktu, bo myślę, że są dwie pojemności, o ile mnie pamięć nie myli, chyba 30 ml i 50 ml. Ja kupiłam 50 ml, bo lepiej to wychodziło cenowo, wiedziałam, że ten kosmetyk zużyję i wiedziałam, że będę miała go cały czas u siebie w domu, że nie będę z nim podróżować, bo jeśli gdzieś wyjeżdżam, to zazwyczaj są to tylko kilka dni, są to tylko kilka dni, jest to kilka dni. I tak, uwielbiam to, że to serum jest w pompce, cudownie się nakłada, wystarczy jedna pompka i cała twarz jest ukojona, otulona, zabezpieczona i ja widzę ogromną, ogromną różnicę. I też właśnie ten kosmetyk mi się skończył, więc nie używam teraz żadnego serum na noc i może dlatego ta skóra zaczęła mi się przesuszać. Tak mi teraz to przyszło do głowy i w sumie miałoby to sens, bo rzeczywiście po tym serum czuję takie ukojenie, widzę to wypełnienie, widzę, że skóra jest delikatniejsza, że jest gładsza. Też mi nic po tym kosmetyku nie wyskakuje, tak samo jak po Sensum Mare, więc moi drodzy, jeśli chcecie coś kupić z BasicLab i wiem, że kosmetyki tej marki wyskakują już z lodówki, wszyscy je polecają, ale coś w tych poleceniach jest. To prawda, ja miałam 3 albo i 4 kosmetyki tej marki. Żel do twarzy mi się nie sprawdził. Mam jeszcze szampon, ale jakoś tak podchodzę do niego jak pies do jeża. Jednak to serum i krem na dzień, ja jestem zachwycona. I chętnie przetestowałabym coś jeszcze, a z racji tego, że będą mieli promocję na Black Friday, to może w coś się jeszcze bym zaopatrzyła. Dobrze, moi drodzy, dwie kredki do brwi, które zużyłam, to jest Golden Rose i na szczęście znalazłam kolejną, bo mam z Benefitu jedną i niestety ona tak ładnie mi nie współgra ze mną, nie potrafię jej używać i nie leży w dłoni tak dobrze jak te kredki. To jest Long Stay Precise Brow Liner, kolor 102, o ile mnie pamięć nie myli, nie, 104, sorry, 104. I one są bardzo wydajne, bardzo trwałe, nie wycierają się z brwi w ciągu dnia, nigdzie tam, wiecie, nie musicie nic poprawiać. Plus bardzo precyzyjnie możecie nią sobie dorysować, czy tam końcówkę brwi, czy tam gdzieś wypełnić cokolwiek, bo ja używam jeszcze takiego żelu do brwi koloryzującego z Benefit. W ogóle zmieniłam całkowicie. Kiedyś używałam tylko cienia do brwi jednego i tak mocno je wyrysowywałam. Możecie to zobaczyć w filmach, które nagrywałam kilka lat temu. Teraz te brwi są delikatniejsze, ale według mnie ładniejsze i tych kredek używam tak od tego miejsca gdzieś i kończę po prostu brew. Naprawdę jestem zachwycona i na pewno jak będę tylko w Polsce, to kupię ze dwa opakowania na zapas, bo nic lepszego nie odkryłam. Jeśli już jesteśmy przy kosmetykach kolorowych, to tutaj mam również Catrice Camouflage, Liquid Camouflage, mój ulubiony korektor pod oczy, na jakieś niedoskonałości. Ja mam tutaj kolor 010 Porcelain, a na lato używam 020 i nic mi więcej do szczęścia nie potrzeba. Mam korektor Start, mam korektor z MACa, jednak ten z Catrice jest według mnie najlepszy, bardzo wydajny i świetnie wszystko kryje. Dobra, a propos podkładów. Słuchajcie, zużyłam już jakiś czas temu, myślę, że w wakacje, Eveline Magical CC Cream. Bardzo fajny krem CC i on jest specyficzny, bo na początku jest biały i dopiero później jak nałożycie go na twarz, to on troszeczkę jest jak kameleon, czyli dopasowuje się do kolorytu waszej skóry, jednak musicie uważać, bo są kolory, czyli można wybrać albo ciemniejszy, albo jaśniejszy. Słabe jest to, że nie możecie w drogerii na przykład, jak go testujecie, to jakoś tak zobaczyć tego koloru, bo jednak on jest biały, dopiero musicie go rozetrzeć i po chwili widać, jaki to jest kolor. Ja tutaj mam 02 Natural SPF, aha, ma jeszcze SPF 15, więc fajnie. I byłam z niego zadowolona. Używałam w sezonie letnim, fajnie się sprawdzał. Wolę Missę, ale ten też był dobry. Chyba nawet trafił kiedyś do moich ulubieńców, wiecie, bo byłam nim zachwycona na początku. No był dobry, był fajny, wróciłam do niego, ale latem. I ostatni podkład, jaki tutaj mam, to jest Soraya Plante, naturalny podkład dopasowujący się 01 Vanilla. I powiem Wam, że z tego podkładu akurat, z tego podkładu byłam średnio zadowolona. Też go tak chyba aż do końca za bardzo nie zużyłam i pozbywam się go dlatego, że go powinniśmy zużyć w ciągu 6 miesięcy, a ja go używałam chyba w zeszłym roku, więc nie chcę go już nakładać na swoją twarz. On też zmienił zapach, więc tak troszeczkę średnio i tworzył u mnie akurat efekt maski. Może ja miałam, chociaż to jest 01 Vanilla, to teoretycznie on nie był za ciemny dla mnie. Ciemniał w ciągu dnia. Wiem, że coś mi w nim nie pasowało i na pewno do niego nie wrócę. Ostatnia rzecz, pasta do zębów. W ogóle przypomniało mi się, muszę zrobić zamówienie, bo pasty mi się kończą, teraz użyłam kompletnie czegoś innego. Niestety Parodontax już u siebie w zapasie nie miałam, ale uwielbiam tę pastę i na pewno do niej wrócę i kupię kilka, bo ja lubię mieć zapas i ja je kupuję w drogerii internetowej Notino. Tak, na Notino bardzo się opłaca, więc ze swojej strony polecam. Dobrze, moi drodzy, to są wszystkie kosmetyki, jakie udało mi się zużyć nie tylko w przeciągu ostatniego miesiąca, ale jak widzicie, były nawet kosmetyki z roku ubiegłego, więc wypadało się ich po prostu pozbyć. Kubełek jest pusty. Ja kończę, uciekam do innych zajęć. Cieszę się, że nagrałam to denko, cieszę się, że mogłam tutaj z Wami być. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł Wam do gustu. A już w tym tygodniu, moi drodzy, zaczynamy vlogmas. Jestem mega podekscytowana. Mam nadzieję, że Wy również. Troszeczkę się stresuję, czy dam radę, ale liczę na to, że z Waszym wsparciem damy radę i będzie fajnie, miło i przyjemnie. Życzę Wam miłego poniedziałku, bo myślę, że ten film pojawi się w poniedziałek i widzimy się już niedługo, słuchajcie, niedługo na kanale w kolejnym filmie. Na razie, pa!